Siema widzowie, dzisiaj się tepamy do graczy. <laughs> Ogólnie to nie umiem grać w tą gierkę, ale sami ocencie w sumie. I co? Zostańcie do końca filmu, bo jest taki zajebisty tepek. Konfig macie u mnie na Discordzie, zapraszam na Config Creators, mamy najlepsze konfigi. Działa nam ogólnie Autotraps, Opsa. Jak kupicie konfig, wszystko wam wytłumaczę, jak to działa. Ostatnio powstał anarchiczny shop, na którym macie cztery dwieście za złotówkę. Dodatkowo trwa tam konkurs na pięćdziesiąt złotych, bardzo polecam i lecimy do tepania. W ten piątek o osiemnastej startuje serwer MoonSky, zapraszam. To jest serwer Box P V P, będziemy grać na live'ie, elo. Dobra, tepa nas, ładuje, kurwa. Dobra, łatwy trapik, chuj łatwy. Tam kolega jakiś zrzuca dripy. Kurwa, ja mam diaksowy kilo w ogóle. Dobra, spróbujemy sobie go zabić. Dobra, dam sobie drewno na pasku, żeby go z tym zboksować. No. Nic nie klika. Ja też w sumie. Kurwa, ale jestem chujowy. Zjem serefa. To jest, kurwa, cheater pierdolony. Kurwa, nie mam dźwigni. Dobra, on, on kurwa się nie rusza. Zabiliśmy sobie... A, bo ja kurwa potki nie miałem w ogóle. Dobra, zaakceptował nas. Kurwa, ładuje mnie. O, to jest Nemos. Dobra, wypiję sobie potkę. Zjem se koksa. Fajerka duża. O, ten kolega chyba ogarnia. Dobra. Nie, może go zabijemy w sumie. Ogarnia coś? Kurwa, ale jestem gównem. Mam dźwignię? Kurwa, mam trzy dźwignie. Dobra, chuj, craftuję. Kurwa, co ja pierdolam? Trzeba skraftować dźwignię. Kurwa, jebany! Dobra, chyba trzeba spierdolić po prostu. Ty kurwa!
Dobra, ostatnia lawa mi została. Co ja odpierdalam, co ja odpierdalam, co tu się dzieje? Jak ja wyjdę stąd, to będzie... To będzie niemożliwe. Co jest? Co jest? Ty kurwa chłop zlogał. Anabania! Anabania dwa zlogał debil. Anarchiczny kill-off, zajebiście. Dobra, sprawdzę trapa. Nemos. Dobra, Nemos, to sobie kulturalnie wyjdziemy. To jest jakiś borowik, o czemu ja mam... Ale on dużo... Ale on dużo łupie, kurwa. Dobra, dzwonię do Siwka. Kurwa, dzwonię już do tego cwela. Ty, co on odpierdala? Siwek, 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 siwek!
No co?
Y, typ, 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 mamy typa.
Co?
Mam typa.
Jaki?
Typnąłem się.
Jaki ziomek?
Anarchiczny, anarchiczny.
Jaki jest? Gdzie wchodzimy?
Y, idź na kordy tysiąc, y, tysiąc osiemset na tysiąc pięćset.
A do tepać mnie nie możesz?
No dobra, spróbuję się dotepać. Ale idź już w, te, y, w stronę tych kordów. To jest jakiś borowik, stary.
No to pewnie co.
Tepnąłeś?
Tak. Mm,
Dobra, spróbuję go jakoś... Kurwa, hitnął mnie.
A ty nagrywasz teraz?
Y, tak, no, nagrywam odcinek teraz. Dobra, tepaj się, tepaj się, tepaj się.
Tepam, no tepaj się.
Idę go hitnąć. Hitnąłem! Kurwa, nie mam... Czekaj, bo ja cię w friendach nie mam. Ty co odpierdala? Kurwa, misklik.
A to jest...
Yy, czekaj, stój, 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 stój. Do friendów. Dobra, dodałem cię, dodałem cię. Trident. Pięć trefów. No dawaj, kurwa, cwela.
Ostak refów.
Ja go zaboksuję.
Czekaj, ja mam lagi. Nie da się grać, jak ja mam lagi. Muszę go hitnąć.
Hitnąłem!
Jak syf jestem dzisiaj. Dopiero wbijam co do gry.
O kurwa.
Tego złapaj mu na...
Dobra, zaboksowałem, zaboksowałem. Daj mi wyjść. Kurwa, no.
Dobra, Puść, puść box.
No dawaj. Obania mi padła. Tylko żebyś ty nie bił mnie, nie? Dawaj, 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 dawaj. Kurwa widzowie, jak to się uda. Mi na początku dużo bił, więc może mieć trzydziestkę mieczyk jakiś. Napierdalaj go, mi buty padają już. A jemu? On ma... Ty jesteś full Ana, nie? Łupnął! Dobra, czekaj. Miecz czterdzieści! Dobra widzowie, zajebisty killek. Wbijajcie do mnie na Discorda po taki zajebisty konfig. Działa wszystkie boksy. Elo. Dobra widzowie, tepamy do na następnego gracza. Wypiję sobie potkę od razu. O, zaakceptował nas. O kurwa, to jest Nemos, kolejny. Co nie odpierdalają. Ty, dostałem strędza. Nie, to... No muszę zjeść. Ale bije, kurwa. Ale biją. Dobra, nie... Kurwa, spanikuję, panikuję. Czemu ja mam w ogóle... Dobra, cykam. No czemu kurwa ja nie mogę wycykać? Bania, bania, bania. Ja pierdolę.
Jak coś, to to jest kolejny tepek, no ale mi klipa ucięło.
Kurwa, jak ktoś ma na kurwa jeden webów. Czemu ja nie O, za chwilę mi buty padną. Na butach. Na low na butach. Padły mu buty! Buty! Ma zapasowe. Prot cztery ma, dobra. I zaraz bania łupnie. Uciekaj, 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 uciekaj. Frajer. Ale nie ma co, to jest full, full boxer, ja chyba oram sobie. Z takim... O! Kurwa, leci za mną frajer. Chyba sobie oramy, widzowie. Nie działają mi perły? Kurwa. Jestem w borderze, co jest? Dobra, on wie, że... On wie, że mam jeszcze seta anarchicznego, może nie będzie się wbijał. On nie wie tak naprawdę, co ja mam jeszcze. Pewnie widzi mojego seta.
Ja sobie do lawy wejdę. Kurwa, no nie mam bani. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jest chyba. Po prostu se wejdę. Go tutaj wknokiwał, jakby chciał tutaj przyjść. <laughs> No ja pierdzielę, nie mam, nie mam, <laughs> nie mam w ogóle... Kurwa, bije mnie. Dobra, może mu się uda jakoś wyjść. Kurwa, czemu ja nie miałem tych webów, no? No jest mega daleko, ja idę spawna. Kurde, szkoda, że nie miałem zapasowego seta i, i webów więcej. Dobra, widzowie, tepamy się. Akceptował. O, wyszedłem, prosty trapik. Dobra, już te, tego weźmiemy, zam- zamurujemy. Kurwa, wpadłem do trapa. Wyjebało mnie. No wywaliło mnie, no! Jezu, wersji nie zmieniłem! Wersji nie zmieniłem!